Witam serdecznie i zapraszam bliźnięta na tygodnióweczkę. Już patrzymy, co tam u Was. Praca, dom, nieoczekiwane, Twoja rola i wynik. W pracy mamy piątkę pentakli, albo brak pracy, albo brak jakichś zajęć, tak? Ale zaraz dopowiemy, bo to może wcale tak nie być. Dlatego nie lubię z jednej karty czytać, tylko zawsze dokładam. W pracy jest, już mówię, być może brak porozumienia jakiegoś takiego z szefową. Może ktoś robi coś za plecami, może ktoś plotkuje na twój temat, może kto, może szefowa też się przygląda i cię ocenia, ale brak jest tu jakiejś komunikacji, tak? Jakiejś takiej zwrotnej, żeby porozmawiać i ocenić i powiedzieć. Nie, ona się może przyglądać właśnie z boku, tak wiesz, ukradkiem, a nie wychodzi do ciebie, stąd pokazuje nam się ten brak. Brak komunikacji ze strony szefowej, a raczej takie spoglądanie z boku, ocenianie, przyglądanie się temu, co robisz. Jeżeli mówilibyśmy o osobach, które same sobie są szefowymi, no to tutaj wiecie co, jeżeli macie jakieś mało zleceń, to trzeba się wykazać sprytem i po prostu szukać nowych rozwiązań, rozwiązywać jakieś problemy i właśnie otworzyć się na nowe pomysły, na nowe jakieś takie przemyślenia, myśli i propozycje być może też. W domu mamy piątkę kielichów. Tutaj jest smutek, żal, tak? Tutaj jest jakieś takie rozczarowanie być może kimś bliskim, jakąś taką bliską relacją. Może być tak, że ktoś w domu źle się czuje, gorzej się czuje, może ktoś jest chory po prostu i nie ma odpowiedniego wsparcia, ktoś tutaj jakby bagatelizuje to, co się dzieje. Jeżeli wy na przykład źle się czujecie, no to ktoś może mówić, a że zaraz ci przejdzie, albo bagatelizuje to i przez to pojawia się ten smutek i żal, albo może to dotyczyć też innej osoby, nie wiem, jest dziecko i jest ono chore, tak, potrzebuje tu opieki, wsparcia, a wy jakby no nie bardzo się za to bierzecie, no to też może się pojawić taki smutek i rozczarowanie. Jako nieoczekiwane mamy koło fortuny, czyli tutaj jakiś los się zmienia, tak? <laughs> Ja bym powiedziała, że tutaj wiecie co, być może przyjdą jakieś pieniądze dodatkowe, mamy dwójkę pentakli, może coś się uda sprzedać, coś kupić, jakieś marzenia się tutaj spełniają, ale to, że te pieniądze się pojawiają, no to też przysparza Wam jakiegoś kłopotu, tak, problemu, czarno widzicie coś, być może się boicie, bo to jest jakaś większa suma, no, no to to jest jedna z opcji. Kolejna jest taka, że może tu chodzić właśnie o sprawy zdrowotne. Sprawy zdrowotne, że nieoczekiwanie coś się ulecza.
ulecza, coś się poprawia, być może jakieś stany depresyjne, być może jakieś nieprzespane noce. Tutaj jakby przestajecie balansować, przestajecie zarywać nocki, przestajecie jakby się nadwyrężać i może być tak, że to się ulecza. I to tak niespodziewanie po prostu przychodzi i jest. Twoją rolą jest rycerz buław, czyli... Oho, ho. Wiecie co, tutaj mając rycerza buław i trójkę mieczy mogłabym powiedzieć o jakiejś zdradzie, tak? Że tutaj jakby twoją rolą jest poradzenie sobie z jakąś zdradą, z tym, co się stało, z jakimś takim rozczarowaniem i powolne dochodzenie do siebie, do swojej równowagi. Ale ja nie mówię tutaj o zdradzie takiej stricte, że wiecie, że nie wiem, mąż cię zdradził, poszedł gdzieś tam z kochanką, tak? Nie, tutaj może być sytuacja, w której po prostu poczułaś się jakoś źle potraktowana, bo trójka mieczy to są też miecze zawsze, tak? To są, to mogą być jakieś słowa, to może być powiedziane coś za plecami, wbity ten nóż w plecy. Ten trójkąt może oznaczać jakieś osoby, nie wiem, teściowa, mąż i ty, i że oni coś rozmawiają za twoimi plecami, na ciebie na przykład, to jest tylko przykład. Albo jedna przyjaciółka, druga przyjaciółka i ty, tak, i one coś za twoimi plecami mówią, ty się później o tym dowiadujesz, jest ci smutno z tego powodu. No to twoją rolą jest sobie jakby znaleźć sposób na rozwiązanie tego, tak? I powolne dochodzenie do siebie, czy z tymi osobami, czy nie, ale powolne dochodzenie. Jako wynik mamy asa kielichów, czyli otwieranie się na nowe emocje, tak? Być może też na jakieś nowe działania kreatywne. Popracowanie trochę nad swoją właśnie taką asertywnością, kreatywno, nie kreatywnością, asertywnością, odwagą być może w związku, w relacjach międzyludzkich. Ogólnie jakby otwieraj się na nowe mm, towarzystwo, na nowe osoby, nowo poznane w Twoim życiu. Tutaj nam się pokazuje, że warto popracować nad tą swoją odwagą i wyjść do innych, okazać uczucia. Może też już w tym związku, w którym jesteś, albo w rodzinie, czy w jakimś towarzystwie, warto jakby też popracować nad sobą, być może nad swoją cierpliwością co do innych osób, tak? Żeby sobie właśnie poradzić z tymi uczuciami. To uczucia, wiecie, one mogą być dobre i mogą być mniej dobre. Może to być jakaś wrażliwość, płaczliwość. I tyle na ten tydzień. Dziękuję, pozdrawiam, pa.